Warszawa. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Komenda Stołeczna Policji Stanowisko dwanaście.
Dobry wieczór. Proszę pana, ja jestem ofiarą nękania elektronicznego. Ja już dzwoniłam, ale tu policjant mi nie wierzy, że,
Co, co pa, pani ma, przepraszam?
że określona grupa osób celowo nęka mnie elektronicznie. Ja uważam, że wszczepili mi...
Przepraszam, ja bardzo panią przepraszam, ale ja po prostu nie rozumiem panią, bo jakieś zakłócenia. Co panią robi grupa osób?
Jestem na odległość nękana elektronicznie. Uważam, że wszczepili mi jakieś chipy i nimi się posługują. Czy pan mi wierzy?
Wierzę, oczywiście, proszę panią, ja, ja dzisiaj wszystko wierzę.
I na jaką...
No słucha, słucham.
No, oni teraz mnie nękają w nocy, ja jeszcze ani chwili nie spałam i tutaj na jaką pomoc ze strony policji mogę liczyć?
Yy, Pani Agato, powiem pani tak. Te chipy, co ma pani, bo to o chipy chodzi, tak?
No i nękanie przy ich użyciu.
Dokładnie, proszę panią, to jest za, za pozwoleniem wszystkich najwyższych władz i te, niestety nie, my nic nie zrobimy.
Ale pan tak na serio mówi, czy pan sobie żartuje ze mnie?
Nie, nie żartuję, proszę panią, czy ja wyglądam, żebym żartował, no. Przecież pani zadzwoniła na dziewięć dziewięć siedem, proszę panią. Chipy są włączone, rzeczywiście są włączone, zezwolenia są wszystkie y, od najwyższych władz i nic nie zrobimy.
A gdzie mogę się odwołać od tego zezwolenia od najwyższych władz?
Proszę panią, do, do ministerstwa ewentualnie, do komendy głównej, ale myślę, że nie pomogą.
Nie wie pan co, bo się dzieje coś innego, że yy, jakieś, wie pan, gdyby taka była wypowiedź yy, prokuratora, że jest pozwolenie władz i tak dalej, to by było inaczej, ale to wypowiedzi są inne. Nie jest przestępstwo jedno zdanie.
To znaczy prokuratora też mówiła, że to zezwolenie yy, władz, jak to wychodzi?
Yy, że to nie jest przestępstwo ani wykroczenie, to samo powiedział sąd, a nie, że tutaj są... A, czy ja jeszcze poprosiłam prokuraturę, żeby mi napisała, że to nie jest przestępstwo ścigane z urzędu. Poprosiłam o podanie nazwisk sprawców, no skoro nie przestępstwo, to prokurator mi napisał, że jeśli to nie jest przestępstwo, to nie muszę mi podawać nazwisk. Na piśmie.
Dokładnie. I dobrze, i dobrze, proszę panią, bo, bo pani mówi sprawców. Nie, to nie są sprawcy, bo oni działają według prawa. Teraz co dzisiaj yy, działa. To nie są sprawcy, to są wykonawcy tylko, proszę pani.
No wie pan, to jest bezprawne, bo ja nie wyraziłam na to zgody, więc to jest bezprawne działanie, ale prokuratury też jest bezprawne, bo powinna uznać, że łamią prawo.
Proszę panią, ale się o zgodę nie pyta osoby podejrzewanej.
Yy, ale jeśli sąd uznał, że jestem podejrzana, to powinien mi przedstawić taki zarzut, mam prawo się obronić, odwołać.
Ma pani oczywiście no, do wszystkiego prawa, ale, prawo, ale tak jak powiedziałem, chipy i te elektroniczne podsłuchy, nie podsłuchy, molestowanie panie, pani jest wszystko załatwione od góry. To jako policja proszę nie dzwonić, my nic nie możemy zrobić.
A potwierdzenie jakieś pisemne, że takie jest pozwolenie, od kogo mogę uzyskać?
Proszę panią, nie wiem, ministerstwo, tak jak mówię.
A które cyfryzacji, Komendy Głównej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych?
Komenda. Dokładnie, dokładnie. Proszę tam dzwonić, bo my niestety nic nie możemy odpuścić. Ja właśnie jeszcze, przepraszam, a raz spojrzę na, na pani te chipy, sekundkę, dobrze? Zobaczymy, jak to, jak to z tymi zezwoleniami jest. Pani Walczak, Agata?
Tak, zgadza się.
To, proszę panią, wszystko jest według prawa.
Według prawa
Tak.
te wszystkie chipy i to, że sobie, że hałasują, włączają mi hałas w nocy, piski, to według prawa?
Tak, to, to dokładnie tak ma, tak ma wyglądać. To niestety nie na policję, bardzo proszę.
No to gdzie? Do ministerstwa samego?
Tak jak pani powiedziała, ministerstwo, Komenda Główna. Gdzie pani woli?
No to chyba już wyczerpaliśmy temat.
Chyba tak. Na dziewięć dziewięć siedem nie ma pani co dzwonić.
Dobranoc.
Dobranoc pani.